To teraz, świeżak, skup się, bo opowiem ci o naprawdę mocnym piwie. Wymrażany komes Barley Wine Barrel Aged to ciekawa wersja znanego miłośnikom piwa komesa Barley Wine, który w dwa tysiące osiemnastym roku zdobył medal na European Beer Star. A to już nie przelewki. Co ważne, to tutaj to nie taki standardowy barley wine, ponieważ poddano go wymrażaniu w minus osiemnastu stopniach, zatężając alkohol do dziewiętnastu procent. I to nie wszystko, piwo to później umieszczono w beczkach po znanym na całym świecie bourbonie Old Forester. Oczywiście wymrażanie zagęszcza nie tylko alkohol, ale także wszystko, co ciekawe w danym stylu piwnym. Interesuje mnie jednak, jak na smak wpłynęła beczka po whisky i sprawdzę to w jednym z następnych wideo, dlatego już teraz obserwuj profil po więcej. Butelka tego piwa ma tylko trzysta trzydzieści mililitrów, ale z uwagi na swoją gęstość i moc raczej jest do rozpracowania na dłuższym posiedzeniu dwóch piwoszy. I jak to zwykle bywa w przypadku wymrażanek, partia udostępnionych butelek jest limitowana. Dajcie znać, czy udało się wam zdobyć butelkę. Jeśli mieliście okazję degustować tę lub inną wymrażankę, zostawcie po sobie ślad w komentarzach.